Halo, komenda.
Panowie, gotowi? Gotowi. Gotowi. Czekacie na mój znak i spierdalamy!
Chujowe to masz.
Ty, patrz swojej roboty. Najlepszy traktor, jaki żech złożył.
Ale zapewne to niecodzienna sytuacja.
Zależy, skąd żeś je. Ja widziała różne rzeczy.
Zapewne kolejne wiadomości. Ostatnio wiele mówi się o polnych wyścigach organizowanych w różnych częściach wsi.
Policja dostaje cały czas zgłoszenia o tym procederze. Podobno za tymi tajnymi wyścigami stoją ci sami rolnicy, a zgłoszenia pochodzą z różnych części kraju.
Połączmy się z naszym dziennikarzem, który jest na miejscu zdarzenia. Halo, halo, Adaś, słyszysz mnie?
Witam serdecznie. Zgromadziliśmy się tutaj na nocnej akcji policyjnej, w której młodzi rolnicy zgromadzili się ze swoimi super szybkimi traktorami. Proszę jednego rolnika o parę słów do mikrofonu. Co tutaj się dzieje? Proszę powiedzieć, niech pan to wyjaśni.
Ja nic nie wiem.
No jak pan nic nie wie? No proszę to wyjaśnić.
Nie widziałem tutaj żadnego wyścigu.
No jak pan nie widział?
Nie widziałem żadnego wyścigu. Zresztą komu to potrzebne?
Dziękuję bardzo, oddajemy głos do studia.
Kurwa, chłopaki, wpadliśmy.
Bierzcie ją!
Psy nas rozjebały. No normalnie, kurwa.
Kurwa, zostaw mnie!
A się wjebała.
Pierdol się.
Jeszcze raz. Twierdzisz, że jechałaś do Tylexu.
Tak.
Twierdzisz, że nie masz nic wspólnego z wyścigami.
Już mówiłam.
Jeżeś pewna, że tamtego dnia było otwarte.
Stary, wyobraź se, że musisz popierdalać na świni albo na krowie.
Czamu miałbych popierdalać na świni?
W sumie co z tym jest? Jo by tez by wybroł krowa.
Otworzę ci drzwi, o, weź to taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu.
Wydarzyło się już tyle, że spokojnie mógłbym tylko leżeć. Mimo że nie urodziłem się w dżungli, budzi się wciąż we mnie zwierzę. Przywiozę ci wiele zwierzeń i tyle samo niedopowiedzeń. W drodze do ciebie tym taksi się z tym wszystkim zderzę. Ej, one night, Palm Jumeirah, życie ze mną jest jak ta feria. Zbyt jesteśmy niepoprawni, by nakręcono na serial. To szalona loteria, czy na pewno będę twój dziś? Nie mogę nic ci obiecać, ale zostaw otwarte drzwi.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie.
Kurwa, spóźniliśmy się.
Świat, który znałem wczoraj, nagle dzisiaj gdzieś zniknął. Siedziałem se na necie i musiałem przez przypadek chyba gdzieś kliknąć. Jak błysnęło nagle, jak jebnęło, jakby przeszło tornado czy cyklon i potem już nie było połączenia, skończyło się tak samo jak zaczęło, czyli szybko. Wyszedłem na ulicę, gdzie odbywał się już mały chaos. Pomyślałem tylko, żeby kurwa jakoś bardzo długo to nie trwało. Chciałem dzwonić, kogoś powiadomić, co mi się przed chwilą w domu stało, ale TV, radio, telefony wyjebało, więc niemożliwy był dialog. Ludzie stali na podwórkach, kręcąc się jak jorki. Na ulicach przestała działać sygnalizacja, no i zrobiły się korki. Każdy każdego pytał, o co chodzi, a wszyscy jacyś nerwowi, więc im nie mówiłem, że to ja to zrobiłem, bo jeszcze by mi ktoś wpierdolił. Wszedłem do jednego sklepu, w którym było pusto. Próbowałem płacić kartą, ale sprzedawca mówi, że tylko gotówką. Zawyły syreny, a przed tym sklepem ludzi nagle zebrało się mnóstwo. I wtedy minęła mnie wojskowa jednostka i rządowa eskorta A6. Ktoś mnie zaczepił i mówi, że zwariowała giełda. Mnie to nie boli, bo nie znam się na giełdzie, ani też na jej trendach. Powoli zaczęło brakować też wody, a ktoś miał powody, więc zemdlał. Z płonącego budynku obok unosił się dym gęsty jak Nutella. Doszedłem na śródmieście, a tam jakaś demonstracja. Ktoś krzyknął, no co jest do kurwy, a inni zaczęli wtedy klaskać. Podobno.